Cześć, witajcie. Pokażę wam fajną ciekawostkę. O, mamy tu fajna ciekawostka, coś wam pokażę. To są najlepsze perfumki. O, teraz pokażę wam. O, to są takie o fajne, dobre, jakościowe perfumki. Jak ktoś chce się tam gdzieś wybrać na jakąś imprezkę, to tylko takie perfumy. To są najlepsze perfumy, dobre, jakościowe, trwałe, wytrzymałe. No. O, to są fajne, jakościowe perfumy. Naturalne, fajne perfumki. Dobre, jakościowe. Można, ktoś chce na jakąś imprezę, to tylko takie perfumy. Zapach jest trwały. O, zapachy są trwałe. To jest zapach trwały i tu długo trzymają te właśnie perfumy. No. No. O, i tak o, to są takie o zamykane właśnie perfumki. No. Z wyższej półeczki. To nie tanie rzeczy. Dobra jakość tych perfum jest. No, to są właśnie e, jakościowe, trwałe i długo się trzymają. Ktoś gdzie, gdzieś chce tam pojechać na jakąś imprezę, to tylko takie można sobie zakupić perfumy, bo to są te perfumy na lepsze, dobrej, jakościowe. No, to tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.